Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale, powiedział, że pisał do nich z głębi serca. Pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do nas z głębi Jego serca i posłuchaj dziś tych słów, bo to, czego się bałem, nawiedziło mnie, a to, przed czym drżałem, przyszło na mnie. Jeszcze nie wytchnąłem, jeszcze się nie uspokoiłem i nie odpocząłem, a znów przyszła trwoga. No, wielu wciąż wierzy i głosi nawet, że to Bóg doświadczył Joba nieszczęściami, tragediami, jakie zesłał na niego i jego rodzinę. Księga Joba mówi, że to szatan dotknął, doświadczył Joba chorobą i tragedią, jak i jego rodzinę. No jak do tego doszło? Sam Job powiedział, że z powodu ciągłego życia pod wpływem lęku i strachu. Widzisz, wiara w twoim życiu otwiera szeroko drzwi dla Boga i Jego błogosławieństw. Strach w twoim życiu otwiera szeroko drzwi dla diabła i jego przekleństw. A pomyśl o tym, że lęk to nic innego jak odwrócona wiara w to, że choroba, nieszczęście, tragedia, diabeł czy człowiek może coś ci złego uczynić. Jednak nie otrzymałeś ducha strachu. Biblia mówi, albowiem Bóg nie dał nam, tobie i mnie, ducha strachu, lecz mocy, miłości i zdrowego umysłu. W to miejsce otrzymałeś ducha wiary. Czytamy, mając zaś tego samego ducha wiary, jak napisano, uwierzyłem, przeto powiedziałem i my wierzymy i dlatego też mówimy. Tak więc nie bój się, tylko wierz. Chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.